Cześć! Znajdujemy się w miejscowości Robity koło Pasłęka w województwie warmińsko-mazurskim. Zaczynamy manewry łąkowe wraz z autoryzowanym dealerem Fricke. Będziemy prezentować na pokazach m.in. maszyny, zestawy koszące oraz przetrząsacze i zgrabiarki. W skład kosiarek wchodzą Samba 320 tylna oraz Samba 301F, kosiarka przednia, kosiarka czołowa KDF 301 z kosiarką KT 301H. Kolejnym zestawem będzie trzecim TORO 342, jest to kosiarka czołowa wraz z kosiarką tylną centralnie zawieszoną XT 390, jest to jej szerokość. Kolejnymi zestawami to będzie zgrabiarka grzebieniowa o modelu Twist 600, która będzie zestawiona razem z prasą do pracy. Zgrabiarka, która wystąpi również, jest to zgrabiarka dwukaruzelowa z odkładaniem pokosu centralnie Z2 840 o szerokości 8,40. Ostatnią maszyną, którą będziemy prezentować, jest to maszyna przetrząsacz sześciokaruzelowy P6 771. Zapraszam na pokaz.
Jeżeli chodzi o maszyny SaMASZ, które współpracują z ciągnikami John Deere, na pewno kolega Janusz wiele powiedział na wstępie tego filmu. Ciągniki, które dziś prezentujemy, są to głównie ciągniki serii 6, czyli wszystkie te, które produkowane są w fabryce John Deere w Mannheim. Ciekawym rozwiązaniem, które dziś chcieliśmy pokazać naszym klientom, to system iTech, który ułatwia nam zarządzanie sekwencją pracy na uwrociu, czyli za naciśnięciem jednego przycisku przedni tuz i hydraulika unosząca kosiarkę podnosi nam tą kosiarkę na uwrociu. Po przejechaniu 5-6 metrów składana jest kosiarka tylna, składana do pozycji uwrocia. W odwrotnej sekwencji opuszczany przedni tuz, opuszczana hydraulika przedniej kosiarki i po 5 metrach opuszczana tylna kosiarka do trybu pracy. Bardzo to ułatwia pracę operatora, zdejmuje z niego trochę skupienia, a każde zawrócenie, każdy nawrot będzie zawsze wyglądał tak samo. Czemu o tym mówię? Bo wielu z Państwa na pewno posiada ciągnik 6R i nie zawsze wie, jak to wykorzystać. Proszę spróbujcie, zastanówcie się nad tym, ustawcie to, zobaczycie, jaką to sprawia po pierwsze frajdę, a po drugie ulgę w pracy.
Jestem rolnikiem z miejscowości Aniołowo, posiadam gospodarstwo rolne z nastawieniem na produkcję mleka. Jest to stado około 100, ponad 100 sztuk bydła. Gospodaruję na powierzchni 75 hektarów. Wszystkie uprawy są podporządkowane pod zabezpieczenie potrzeb żywnościowych krów. W przypadku maszyn, które stosuję u siebie w gospodarstwie, posiadam kosiarki Samaszu. Przy czym jedna boczna jest to model Z108x5 z 2001 roku. Jest to dokładnie 40. numer produkcji tego modelu. Od 2 lat koszę też przednią kosiarką w zestawie. Jest to model taki jak tutaj KDF 300. Są to wydajne maszyny, przyzwoite jakościowo. Stosunek jakości do ceny jest tutaj nie do porównania w stosunku do innych marek. Znajdujemy się na tych pokazach przede wszystkim po to, żeby zapoznać się z ofertą, pełną ofertą firmy SaMASZ, gdyż planowane inwestycje na przyszłość w gospodarstwie wymagają zapoznania się z każdą maszyną, z jej możliwościami, z jakością jej wykonania, z zapotrzebowaniem na moc, z jakością pracy, którą wykonują. I tu mamy okazję przekonać się na własnej skórze.
Jesteśmy już po manewrach łąkowych. Frekwencja nam dopisała. Jesteśmy bardzo zadowoleni. Rolnicy przyszli obejrzeć nasze maszyny w akcji, jak również po pokazie. Prowadziliśmy dużo rozmów handlowych dotyczących współpracy. Także bardzo dziękujemy za przybycie. Zapraszamy na następne manewry. Cześć!